Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Jasielskim Domu Kultury, gdzie dziś odbył się koncert finałowy Ogólnopolskiego Konkursu Młodych Instrumentalistów imieniem Stefanii Woytowicz. Koncert finałowy uczestników, proszę Państwa. Fotorelacja będzie krótka, no i krótka relacja, ale z wręczenia nagród, proszę Państwa. Ale ogółem fotorelacja będzie wkrótce na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i na stronie Jasielskiego Domu Kultury, którą udostępnię, bo ze względu na drogę krzyżową nie mogłem przybyć na koncert. Proszę Państwa, także moja fotorelacja będzie z wręczenia nagród, a ogólna fotorelacja z koncertu finałowego Ogólnopolskiego Konkursu Młodych Instrumentalistów imieniem Stefanii Woytowicz będzie na stronie Jasielskiego Domu Kultury i oczywiście ze strony Jasielskiego Domu Kultury udostępnię na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszam wszystkich muzykantów i mieszkańców Jasła znów za rok na Ogólnopolski Konkurs Młodych Instrumentalistów imieniem Stefanii Woytowicz w sezonie 2026 w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.